Myślisz, że siła wystarczy, żeby wygrać? W judo nie. W inwestowaniu też. Judo to technika, sprawność, siła, elastyczność, spryt, wytrzymałość, koncentracja. Trzeba połączyć to, co umie ciało, z tym, co musisz mieć w głowie, by być gotowym do walki. Bo żeby było judo, trzeba się rozwijać i łączyć różne umiejętności, ciało i umysł. W inwestowaniu też nie wystarczy znać jeden chwyt. Potrzebujesz wiedzy z podatków, najmu, rynku, strategii i ryzyk. Musisz działać całościowo i mieć wokół siebie ludzi, którzy cię rozwijają, nie tylko zarabiają na tobie. Na macie nie wygrywasz sam. Musisz mieć nauczyciela i mistrza, którym jest zwykle twój trener. I odpowiednich partnerów, z którymi będziesz miał szansę doskonalić swoje umiejętności. W inwestowaniu jest dokładnie tak samo. Potrzebujesz partnerów, którzy cię nie przewrócą. W inwestycjach wybieraj ludzi, którzy grają z tobą i doradców, którzy pracują dla ciebie, nie przeciwko tobie. W judo uczysz się przewidywać, analizować, dopasowywać. W inwestowaniu dokładnie to samo. Bądź gotowy na każdą sytuację. Judo nauczyło mnie myśleć, planować i działać. W inwestowaniu dokładnie tak samo. Zostań ze mną, pokażę Ci, jak to zrobić.